No fajne wydarzenie dzisiaj też mieliśmy, bo to dzisiaj mówimy o historii, o tym, jak Bielsk powstawał, jakie były historyczne tego rysy, ale też dzisiaj mieliśmy o godzinie 8 odsłonięcie jakby tablicy byłych burmistrzów, naczelników przy sekretariacie Urzędu Miasta. Byli wszyscy burmistrzowie, była wdowa po świętej pamięci Eugeniuszu Berezowcu, także tutaj tą historię teraźniejszą też staramy się jakoś tutaj nie zapominać o tym i dzisiaj po uroczystościach tych jedziemy wszyscy burmistrzowie, jedziemy na grób świętej pamięci Eugeniusza Berezowca.
Mhm. Czego powinniśmy sobie życzyć jako pan, jako włodarz miasta Bielsk Podlaski z taką tradycją?
Ja czego życzyć? Tego, żeby miasto się rozwijało w piękny sposób, żeby każdy z nas tutaj mieszkańców miał swoje miejsce, żeby dobrze się czuł w tym mieście, żeby wszystko to, co sobie planuje z tyłu głowy ten młody człowiek, który gdzieś wyjeżdża za nauką, na studia, żeby miał tutaj powrót, żeby wiedział, że tutaj czeka na niego fajne miejsce, przyjazne miejsce, dobra praca i żeby mógł tutaj do tego miejsca wrócić. A żeby miasto się po prostu rozwijało w sposób dynamiczny, bo na to zasługują mieszkańcy i wszyscy tutaj przedsiębiorcy, którzy są z Bielskiem związani.